Siemanko widzowie, a w dzisiejszym odcinku tak, nie było chyba odcinków przez jeden dzień, ale będziemy skakać na pogo i będziemy próbować jak najwyżej skakać na tym pogo. Pierw sobie kupimy jakieś jajko fajne. Otwieramy jajeczko i co dostajemy? Dog, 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 dog. Dajcie znać, czy macie psa. Ja mam, dajcie znać, czy wy macie. Wow, ale fajnie się to zbiera, ale co tu się trochę robi? Bo na pewno wiem, że te jajka się zbiera, a coś jeszcze wolno robić tutaj. Bo jestem na zero metrach. Ja mogę coś zrobić. Halo, pogo, pogo. Chcę lepsze pogo, okej. Mogę iść do pogo storu, cokolwiek zrobić. Ja tu nic nie mogę zrobić, naprawdę, no to jest scam. Tu nic nie wolno kliknąć, nic nie wolno zrobić. To moje zadanie to po prostu kupować jajka. Tak, będę kupował jajka. Tego też nie mogę zrobić. Nie mogę kupić jajka nawet. Za Robuxy nawet nie chcę. Okej, proszę, dajcie mi. Jak tu się klika coś. O, mogę tego peta w końcu wyposażyć. A i teraz mogę iść na Pogo Store. Dobra. I tu mogę kupować lepsze. Dobrze, to my sobie nazbieramy na to. Będziemy na to zbierać, no. To zbieramy kaskę, widzowie, damy, dam wam znać, albo nie. Powiem wam tak. Wygrane, wygranego y, konkursu na Secrecika zaraz napiszemy, a znaczy ja wam wyślę filmik, kto wygrał i zgarnie ktoś z was Secrecika. Secrecika. A my już zaraz możemy kupować dobre pogo. W ogóle subskrybujcie kanał, dwadzieścia subów już mamy. Jacy wy jesteście mocni, już dwadzieścia subów. Naprawdę wielcy jesteście. A teraz pójdziemy sobie tu. Kupimy to. I tak mamy lepszą. Tak, teraz mogę sobie lecieć w górę. W górę. W górę. I tutaj trzeba kupić dobre pogo. Czekajcie, a co to? Co to? Aha! Po to mi się chyba przyda te lepsze pogo. Żebym wysoko skakał i żebym przechodził levele. Dobra, już czaję. Dobrze, że to się co chwilę resetuje, bo jakby się nie resetowało co chwilę, to ciężko by było, widzowie. I piszcie komentarze. Serio, piszcie dużo komentarzy, jak pomysły na filmy, bo ciężko znaleźć te pomysły na filmy, naprawdę. Subujcie, łapki dawajcie i najważniejsze, komentujcie. Komentujcie filmy. Jak najwięcej oglądajcie, bo jeden film już ma prawie dwa tysiące wyświetleń, więc mega dziękuję. A ja chyba sobie zaraz kupię coś lepszego.
Dobra, co tu wolno kupić dobrego jeszcze? I co tu tego? A wolno więcej. To zbieramy na to, to za jeden K na razie. To co, widzowie, widzimy się, jak będziemy mieć jeden K. Dobra, widzowie, mamy już jeden K i teraz idziemy kupić sobie lepszą jeszcze, jeszcze, jeszcze naszą lepszą roślineczkę. Ona już naprawdę wysoko skacze. Zobaczymy, czy nie dobijemy do trzeciego. Nie, dobiliśmy. Do czwartego wcześniej nie dobiliśmy chyba. Tak? Nie wiem, ale musimy dobić wyżej to. Dawajcie no. Kurde, nie dobijemy wyżej. To trzeba jeszcze zbierać. Jeszcze trzeba, widzowie, zbierać. O, tam farmią. Aha. Tam jest jakieś lepsze farmienie. No to jestem tu. Ile to daje? Dużo to daje. Ej, dobra. To się opłaca mega. Mega to się opłaca zbierać. Ale ja nawet nie wiedziałem, że takie coś jest tutaj. A tu jak jeszcze wyżej skoczymy. No ja naprawdę chciałbym mega wysoko skakać. Tu jest items, tu jest powers. A chcę większego powera. I mam teraz większego powera, nie? Tak? Halo? No, chyba. No mam większego powera. Ale fajnie. Idę sobie coś kupić, bo mi pokazuje, żebym szedł gdzieś tu. Tak, mam nowe jajko. Ale to za jeden K, ja nie mam jeden K. Kurde, szkoda. A w ogóle to sobie chcę kupić, bo ja chcę coś lepszego. Okej, cat. Co, jaki to jest? To jest dobry, czy jaki, jaki to jest? Powie mi ktoś, jaki to jest ten zwierzak. Nie, nie powiecie mi. Okej. Tak czy siak na pewno jest dobry. A jak jest dobry, to mi się to podoba. A ja idę tam zarabiać. Tutaj już nie. Tutaj nie chcemy. Tu chcemy. Ale to zarabia. I czekaj, w ogóle widzowie, sprawdzimy sobie. No właśnie, musimy sobie sprawdzić, yy, ile teraz kosztuje pogo. Takie, które byśmy chcieli. pięć K. To wiecie co? Ja was chyba... Nie, sorki. Ja was nie będę przynudzał, tylko kupię od razu to za pięć K. Tak, kupimy sobie za pięć K. Za pięć kafelków sobie kupimy naszą piękną, cudowną yy, tą pogo. Ale nie będziecie tego oglądać, po prostu ja zrobię krótkie cięcie. I zobaczymy się, jak będziemy mieć pięć K. Pa! Dobra widzowie, zbierałem pięć K, ale zobaczyłem takie coś i wiecie co? Chyba sobie to kupimy. Tak, tak, tak. My lubimy takie robuxiki piękne i bum, bum, mamy, mamy pecika, mamy cztery gifciki. Skip, dobra. Skip, dobra. Jezu, cały czas to dostajemy. Skip, jeju, dobra i teraz jakiś look sześć. Teraz może tylko tego nie dostaniemy w końcu. Tylko dwa tysiące końców, mi się to bardzo podoba.
Tak, widzicie, teraz nas stać na takie rzeczy fajne. I tak, co ja mam jeszcze tutaj fajnego? Tu nie. Tu też nie mam nic fajnego. Na rebirfach nie. Mm, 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 mm. I ten. Ile to daje? Chcę wiedzieć, ile to daje. Jeju, ile to daje. Ja teraz tak wysoko będę skakać, widzowie. Ale wiecie co? Kupimy sobie lepszą tą. Musimy sobie mm, kupić lepszego powera. Tylko nie chcę aż tak marnować tego. Po prostu idziemy też kupić lepszą. Nie, zbierajmy od razu na ten kubek coś. Chociaż nie, okej, przyda się. Przyda się te pogo. Myślę, że się bardzo przyda. Teraz mega wysoko skaczę, dobra. Ja mam teraz taki dopalacz, że ja teraz skaczę jak ten. Mm, ja skaczę sto dwa metry teraz, tylko nie daleko, tylko wysoko. Chcę iść do gór w końcu, jak coś fajnego. To nie mogę doskoczyć, jestem taki niski dalej. Wkurzyłem się, widzowie. Idziemy w store, idziemy czegoś szukać fajnego. Serio, takie słabe rzeczy są, że mi to wkurza już. Wkurza mnie to, widzowie. A, nic nie ma, nic. Albo wiecie co? Ja pozbieram kaski, ale to zaraz. Na razie sobie chcemy kupić jakiegoś dobrego pecika za jeden ka oczywiście. Sorki, nie to, widzowie, źle mi się kliknęło. Hok. Nie, to nie możemy. Możemy to. Dobrze, otwieramy jajeczko i headshot. To jest ten najgorszy. Nie, trzydzieści procent szans. Ej, to dobrze. Ile on daje? Itemy, taki headshot. czternaście! On daje dwieście siedemdziesiąt pięć. Ty ile teraz zarabiam, ty? Ja mam taki skok wysoki co chwilę. To mi się podoba. Tylko gdzie te peciki? Go mi daj, go mi daj, go mi daj. Go już nie mogę, mogę trzy. To on jest lepszy chyba. Czekajcie. Kto jest lepszy? Daje cztery, on daje sześć. To ten jest lepszy jednak, no koczyk. Jak mamy te trzy pety, to teraz dopiero... <gasps> Oh my god. Ile ja zarabiam? Ile tutaj? Co? Co jest? Nie. A o co chodzi? Ja lecę w kosmos. W kosmos lecę, widzowie! Mopsiu w kosmosie. Widzieliście takie coś? Tego jeszcze nie grali. Mopsy w kosmosie.
Jesteśmy tak bogaci, że wiecie co, robimy sobie rebirfa. Boom. I co? Już nie jesteśmy tacy bogaci, czy dalej jesteśmy bogaci? Nie wiem, czy jesteśmy tacy dalej bogaci. Chyba nie już. No nie. Ale wiecie co, mi się to podoba. Ewidentnie już przeszliśmy tą grę. A wiecie czemu? Bo mój cel na dzisiejszy odcinek to było to przeskoczyć. I wiecie, teraz to się na pewno uda. Z tym, co my mamy, to hop, wszystko zrobiliśmy. I widzowie, dziękuję za oglądanie. I co? Gifcika se dajemy w dwanaście procent szczęścia. Dostajemy to. Nie wiem, co to mi daje. I jakby... Jakbym miał jakiegoś widzowi to dać, to bym dał. Ale chyba w tej grze się nie da przekazywać, więc co? Po prostu fajnie, że byliście na odcinku. Subujcie, bo mnie to mega motywuje i... Mopsik was żegna!